Cześć, słuchajcie, dzisiaj przepis Wam pokażę, jak przygotować farsz. Farsz nadzienie do makowców, który ja robię często, bo bardzo wszystkim smakują. A więc tak, powiem Wam tak, 200, tutaj co mam. Ugotowałam sobie 200 gram maku w mleku. Tutaj wrzuciłam trochę skórki, co miałam starszej. 200 gram mleku, 200 gram maku w 4 szklankach mleku. 4 szklankach mleka. Tutaj mam 3 duże jabłka siekane. Tutaj mam około 300 gram różnych bakali, daktyle, orzechy włoskie, laskowe, rodzynki, co tam tylko mam. A tutaj mam skórkę pomarańczową, którą wcześniej Wam nagrałam w filmiku, jak zrobić ekspresowo. Dwa białka ubite i 4 łyżki kaszy mannej. Żeby zrobić farsz, możecie sobie go przygotować dzień wcześniej, włożyć do lodówki i nic się z tym nie dzieje i później sobie zrobić makowca na następny dzień, zrobić ciasto drożdżowe. Więc do tego maku ja dodaję wszystko po kolei. Jabłka, bakalie, kaszę manną, skórkę pomarańczową. O, widzicie, ona się klei, patrzcie, jak się skarmelizowała. I oczywiście białka. I jeszcze nie powiedziałam Wam przecież o najważniejszym. Dałam olejek migdałowy jeden i cukier. Cukru daję raz, dwa, trzy, cztery, 5 łyżek wystarczy, bo ja te makowce później oblukruję i to wszystko wymieszam i odstawiam sobie. I pamiętajcie, jak będziecie robić makowce, masę musicie wyciągnąć z lodówki, żeby ona tak się ogrzała, żeby miała temperaturę pokojową, ponieważ do makowców oczywiście wiecie o tym, że musi być ciasto drożdżowe. Nie możecie położyć zimnego farszu, może Wam wyjść zakalec albo w ogóle Wam może nie urosnąć, więc farsz musi być w miarę ciepły. No i widzicie, tutaj mam gotowy pięknie. Oczywiście widzicie, wszystko dokładnie wymieszajcie i możecie sobie włożyć. I jest naprawdę, to jest świetna masa. Ta ilość masy wystarczy mi na 3 długie makowce. 3 długie makowce, podzielę to na 3 równe części. Ja lubię, jak w makowcu jest więcej maku niż ciasta i dlatego robimy na bogato. I spróbujemy.
Słodkie jest takie, bym powiedziała, średnio. Ale zawsze możecie dołożyć więcej cukru i będzie słodsze. Ja bym może dołożyła nawet tam, powiem, ze 2 łyżki, bo jednak ten mak, pamiętajcie, gotujcie mak w mleku, tylko i wyłącznie. Dobra, 4 łyżki może przesadziłam. Dlaczego? Bo mleko wyciąga gorycz z maku. Moja mama mi to cały czas powtarzała i naprawdę nie gotujcie w wodzie i tak dalej. Gotujcie w mleku, bo mleko wyciąga gorycz z maku. I nawet jak kupicie zły mak, możecie go podrasować i wydobyć z niego smak, pozbyć się goryczy. Oczywiście odcedzajcie to wszystko. Więc jeżeli Wam się podobało, dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam serdecznie i pichcić z kicią, jedzcie, pijcie i świętujcie w te święta. Tyle łakoci, co będzie na stołach. Już się nie mogę doczekać. No to cześć, pa. Dzięki, że mnie oglądacie. Subskrybujcie i oglądajcie. Pa. Nie przejmujcie się, w kuchni gotowanie ma być proste. Pa.